Jesteśmy.
Cześć, witajcie. Zaczynamy od powtórki walca wiedeńskiego. Wahadłowiec do ośmiu i w przód tył.
You are like the winter sun,
Dostawienie nogi. Sześć, siedem. Dodajmy podpórkę.
lining up.
Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy.
Your day is done.
Obrót partnerki na cztery, pięć, sześć.
But you're finding pure deep down inside and me.
Coś nowego dzisiaj. I wracamy do wahadłowca. Taki mały układ Wam zrobiliśmy w poprzednich odcinkach. Kto siedem, kto osiem, czyli kurs tańca online siedem, kurs tańca online osiem. Uczyliśmy Wam Was tych pierwszych figur, a dzisiaj będzie rozwinięcie. Otwieramy bardziej skrzydła.
Jeżeli jesteście pierwszy raz, pierwszy raz oglądać nasz film, to właśnie warto wrócić do tych, tych filmów, o których mówimy Ania. Tam zrobiliśmy krok podstawowy. Dzisiejszego odcinka jest synergia. Ale zanim o nim powiemy, pokażemy Wam kroki. Jak tańczyć, żeby się razem, wspólnie bardziej obracać, tak? Po większej przestrzeni. Do tego potrzebne nam są kroki. Kroki, może najpierw pokażmy bez obrotu. Part- idziemy oboje to samo, na razie dla ćwiczenia, tą samą nogą do przodu. Prawa do przodu, lewa do boku i połączyć, tak? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Chyba się cofniemy, żeby nam zbiło wideo.
Tak jest, teraz lepiej.
O właśnie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa. Teraz w tych krokach sobie powolutku jeszcze sobie sami zróbcie to e, później po, po, naszym, po naszej transmisji, po naszym filmie. Co w tych krokach będziemy robić?
Yy, tak, partner i partnerka mają dokładnie te same kroki, tylko raz partner tańczy do przodu, a wtedy partnerka tańczy do tyłu, bądź odwrotnie.
Mhm.
I żeby się zacząć obracać, to, to spróbujmy małymi krokami to zrobić, czyli nie od razu pełny obrót, tańcząc w parze, tylko podzielmy sobie to na przykład na y, kąty sześćdziesiąt stopni najpierw zrobimy, tak?
Mhm.
Czyli będziemy tańczyć wpisane w koło, tak?
Wyobrażacie sobie...
Czyli po sześćdziesiąt stopni.
Mhm.
Za każdym razem sześćdziesiąt stopni obrót robimy, tak?
Idziemy wolno. Prawej nogi do przodu, tak? Raz, dwa, sześćdziesiąt stopni.
sześćdziesiąt stopni.
Do tyłu. Raz, dwa, sześćdziesiąt stopni. Raz, dwa, sześćdziesiąt.
Raz, dwa, trzy. Teraz zrobimy to samo, słuchajcie, ale będziemy pamiętać, że właśnie co z tym cyrklem, tak? Mówimy już?
Aha, to za chwilkę, bo, bo przyszło dzisiaj bardzo dużo lat już uczymy walca wiedeńskiego innych tańców i dzisiaj do nas przyszedł taki sposób, żeby Wam wytłumaczyć, jak prości, jeszcze prostszy sposób według nas, jak to zrobić, żeby w, tym, w tych obrotach się wymieniać, zamieniać miejscami płynnie, żeby sobie nie przeszkadzać, ale żeby współpracować, tak? I teraz może ja już będę tańczyć kroki partnerki, zatańczymy teraz po kwadracie, czyli będziemy robić kąty proste, tak?
Mhm. No ale jeszcze poczekaj, bo nie zatańczyliśmy jeszcze my razem po kwadracie.
dziewięćdziesiąt stopni.
Poczekaj.
Po trójkącie.
Po trójkącie zatańczyliśmy, zatańczmy, słuchajcie, zatańczmy teraz po kwadracie, czyli zrobimy więcej obrotu. Wiesz, co mi chodzi? Zaraz zrobimy to w parze.
Dobrze.
I po kwadracie, czyli co dziewięćdziesiąt stopni, zobaczcie, tak?
Już stóp naszych może nie być widać.
Raz, dwa, właśnie się przesunę.
Tak.
Raz, dwa, trzy, raz. Jeszcze raz to samo i.
Teraz uwaga, ja stanę jako partnerka.
Dobra.
Dziewczyny lewa w tył zaczynają. Tak, po kwadracie.
Dwa, trzy. Co dziewięćdziesiąt stopni, tak? Co dziewięćdziesiąt stopni.
Kąty proste robimy. Twarzą do każdej ściany. Do jednej ściany, do drugiej ściany, do trzeciej ściany. I twarzą jestem do Was, Tomek tyłem, tak? Czyli po kwadracie dziewięćdziesiąt stopni.
Mhm.
Czyli zobaczcie, już nasz obrót się zwiększa.
I teraz powiedzmy, właśnie.
Było sześćdziesiąt stopni, teraz jest dziewięćdziesiąt. I no i każdy marzy o tym, żeby co zrobić, żeby tańczyć dookoła sali, czyli po kole, tak? Czyli do tego <laughs> właśnie przyszedł nam cyrkiel, ponieważ to jest takie narzędzie, które rysuje kółko, tak?
Tak jest.
I o co chodzi w tym cyrklu?
Co jest w cyrklu właśnie?
O to chodzi, że jeżeli to jest para, partner i partnerka, dwie, tutaj są dwie takie nóżki, tak? Cyrkiel ma dwie nóżki. I na zmianę raz partner jest igłą, a wtedy partnerka jest rysikiem i tańczy wokół partnera, a raz odwrotnie, oni się zamieniają rolami, tak? Czyli w każdym kroku jest zamiana. I, i tu tkwi cały sekret, że rysik jest tą jakby osobą, która tańczy dynamicznie, duże kroki do przodu, a wtedy igła jest w miejscu.
Mhm. Czyli to nie mężczyzna jest cały czas rysikiem, tak? Żeby było jasne, tylko raz, raz, raz jestem rysikiem, raz igłą.
Zamieniamy się, tak? W każdym kroku jest zamiana.
Mhm.
Ja jestem raz rysikiem, raz Tomek jest rysikiem.
Kiedy jesteśmy, kiedy ta dana osoba w parze jest rysikiem?
Pamiętajcie? Kiedy tańczę w przód, jestem rysikiem. Kiedy tańczę w tył, zamieniam się w igłę, czyli tańczę małe kroki w miejscu, tak? Bo jestem tą stabilną stopką.
Okej?
No i teraz jak to zatańczyć w parze, tak?
W parze.
Może spróbujemy od razu?
Już w parze? To jedziemy w parze, dobra.
Może po trójkącie na razie, dobra?
Po trójkącie, ale już z zastosowaniem rysika i...
Czyli ja jestem igłą w tył tańczę.
Ja jestem rysikiem, czyli troszeczkę większe kroki. Raz, dwa, trzy.
Tak. Teraz ja jestem rysikiem, obchodzę Tomka.
Partner małe kroki.
Wokół partnera tańczę.
Super, bardzo mam dobre, bardzo dobra igła tutaj, czyli stabilny, statyczny, stopka. Tomek tańczył w tył. Teraz zamieniamy się, ja tańczę w tył, ja jestem tą osobą mniej aktywną, czyli stopką. I znowu ja teraz obchodzę, jestem rysikiem w przód. Igła w tył tańczy. Rysik w przód, tak? Teraz po kwadracie, zobaczcie, jak już to opanowaliśmy, możemy zwiększyć obrót.
Spróbujemy po kwadracie. Uwaga, ja jestem rysikiem, Ania jest igłą w tej pierwszej.
Tak? Rysik rysuje kąt prosty. Teraz ja jestem rysikiem, kąt prosty. Tomek rysik w przód, igła w tył. Rysik w przód, <laughs> igła w tył. Super. I teraz, jak już czujemy się w miarę swobodnie, ten kwadrat jako taki nam wychodzi, czasem to będzie taki kopnięty kwadrat, romb, nie przejmujcie się tym, czasem wyjdzie nam trapez, też się tym nie przejmujcie. Kto jest z nami? Adi, cześć, cześć Adi. <laughs> Próbuj Adi, zatańcz to sam nawet, albo jak kiedyś pisałeś z córeczką, możesz to próbować tańczyć. Nawet wziąć, Tomek tak kiedyś tańczył, wziąć na rękę dziecko i z dzieckiem też te obroty tańczyć wtedy, to jest takie, dzieci bardzo lubią, kochają po prostu jak się świat wokół nich obraca i kręci, uwielbiają to.
Tak.
To co, jeszcze raz próbujemy?
Czyli, czyli co? Czyli jeszcze raz spróbujmy, tak?
Może z muzyką, co?
No nie wiem, czy mamy taką muzykę. A, słuchajcie, co fajnego wy, wyczailiśmy. Yy, chodź powiem, Ania.
Tak, zrobimy małą przerwę, żeby Wam podpowiedzieć w, w tych poprzednich filmikach, kiedy już trafiacie na taki moment, że nie do końca załapujecie kroki.
Zróbmy chwilę.
To może być tam ta cała seria, co się tańczy na weselach na przykład. To bo my tańczymy na przykład do muzyki, a wy chcecie to zwolnić, możecie użyć takiego
Tak. I tam się pojawi prędkość odtwarzania, czy szybkość odtwarzania. Jak się w to kliknie, to jest wersja taka środkowa, to jest normalnie, albo można przyspieszyć.
na zero pół zróbcie i zobaczycie, co się stanie.
Zróbcie na zero pół, słuchajcie, no.
My wszystko bardzo powoli tłumaczymy, pokazujemy kroki i wtedy jest łatwiej to załapać.
Mówimy bardzo wolno.
To jest bardzo śmieszne w ogóle.
Słuchajcie, genialnie, że można się, że tego nau- wtedy wolno się można nauczyć, ale słuchajcie, mój głos brzmi po prostu jak, jakbym był po imprezie takiej dwudniowej, naprawdę wolniutko. Super, super sprawa. Zachęcamy was, żeby to wykorzystać. To co?
Z muzyką mieliśmy zatańczyć.
Muzyka?
Może zróbmy tak, spróbujmy po trójkącie najpierw, później po kwadracie, a później dopiero po kole. Dobra? Te trzy rzeczy.
Okay.
Zaczynamy spokojnie. Możecie nawet zacząć tak, tylko w przód i w tył. Taki malusieńką taką gwiazdkę zrobić. Tak? Czyli powolutku zaczynamy się obracać. Robimy taką gwiazdeczkę. Tak? Po trójkącie potem
You are like the wind
I po kwadracie.
do każdej ściany.
winding down.
Do każdej ściany. Do ściany.
Your day is done,
Do ściany. Do następnej. Po kwadracie.
but you'll find in
I trójkąt.
Znowu zmniejszamy obrót.
deep down inside and me.
I teraz rysik w przód, igła w tył. Rysik w przód, pamiętajcie, igła w tył. Rysik w przód duże kroki robi. Igła w tył małe.
I po kwadracie jeszcze raz. One, two, three.
Rysik w przód. I teraz Tomek jest rysikiem. Duże kroki. Małe. Duże Tomek robi małe. Rysik w przód, igła w tył.
Tak.
Rysik robi duże kroki, no bo żeby narysować to koło, jeszcze raz Wam pokazuję, no to rysik musi po prostu się kręcić, tak? Musi się obracać.
Tak jest.
A w tym czasie igła, czyli stopka, tańczy w miejscu. Widzicie? I wtedy dopiero wyjdzie nam piękne koło. A co będzie, jak rysik z igłą nie będą współpracować? Bo na przykład igła się będzie chciała przemieszczać, tak? To wiecie, co wtedy się dzieje? To wychodzą nam esy floresy, co też nie jest złe.
Tak jest.
Nie jest złe, bo, bo taki taniec też jest fajny, jak się robi jakieś eksperymenty. Ale widzicie, żeby współ... no to jest potrzebna ta synergia.
Tak. Synergia jest niczym innym jak takim współdziałaniem, e, czego efektem, współdziałaniem wszystkich jakby, czy na przykład tutaj partnera i partnerki, czego efektem jest efekt większy niż gdybyśmy każdy z nas osobno coś robił, tak?
No i to można porównać do życia. Jak jedziemy autem, to też ta osoba, która jest na podporządkowanej drodze, to musi się zatrzymać, żeby ta mogła przejechać, bo jak wszyscy naraz będą chcieli jechać, to nikt nie pojedzie, wszyscy się zatrzymają.
Dokładnie tak.
Rozumiecie, o co chodzi? Jest jeszcze takie piękne porównanie, które kiedyś mi przysłała ciocia. Pozdrawiam ciocię Wandę. Ona mi to kiedyś napisała, taki cytat, nie wiem skąd on pochodzi, że jeden koń uciągnie jedną tonę, tak? Czyli wiezie jedną tonę z tyłu i więcej nie da rady. Ale jak już będą dwa konie ciągnęły ten wóz, to można naładować cztery tony i one, we, te dwa konie dadzą radę, widzicie?
Tak jest.
Czyli to jest tak jakby do potęgi, tak? Synergia polega na tym, że jednostka potrafi mniej niż dwie osoby razem do potęgi, tak? Czyli już te cztery tony. Tak samo tutaj. Jeżeli każdy z nas będzie robił swoje, ale będziemy to robić razem, tak?
Tak jest. Po prostu partner, chłopaki, my nie możemy być cały czas rysikami, tak? Nie możemy cały czas tym rysikiem, znaczy w sensie, no wiecie. <laughs> Jestem rysik do przodu, tak, to jest, słuchajcie, jak za, zawsze, słuchajcie, rysik do przodu.
Rysik do przodu.
Natomiast w tańcu jestem raz rysikiem, raz igłą. Rysik obchodzi, robi, zatacza to, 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 to koło, a kiedy igła jest w miejscu i się obracam. Pamiętajcie jeszcze ostatnia rzecz, żeby się w tych, każdym z tych kroków delikatnie trochę się obracamy. Wtedy, wtedy nie odkładajcie tego obrotu na ostatnią chwilę albo tylko w pierwszej części. Hmm?
No właśnie, to tyle na dzisiaj chyba. Chcieliśmy, żeby zamknąć się w piętnastu minutach, bo wiemy, że każdy z Was jest w pracy.
Tyle na dzisiaj.
Zrobiliście sobie być może jakąś przerwę mało krótką na taniec. Być może obejrzycie nas dopiero później, wieczorem albo już zupełnie w innym dniu. U nas jest teraz już czerwiec, już wszystko kwitnie.
E, tak, bo w poprzednim odcinku mówiłam o piwoniach. Słuchajcie, uszyłam sobie sukienkę w piwonie, bo się nie mogłam już doczekać, kiedy te kwiaty się pojawią e, w naszym otoczeniu.
Mhm.
Pięknego dnia Wam życzymy, cudownego, tańczcie, cieszcie się życiem, każdym momentem. Kiedy tylko możecie, to chwytajcie partnera i próbujcie. Próbujcie zatańczyć walca wiedeńskiego. Z nami.
Mało tego, słuchajcie, synergia w ta, powinna być w tańcu, kiedy ta partner tańczy z partnerką, ale zastanówcie się, zastanówmy się wspólnie, czy taką synergię możemy stworzyć wokół siebie, w, nie wiem, w swojej rodzinie, czy w swoim otoczeniu zawodowym. Synergię, czyli będę robić coś z kimś, bo wtedy efekt będzie, z kimś mogę po prostu pociągnąć dwie, cztery tony, tak? Z drugą osobą, okay?
Tak, dużo więcej, po prostu dużo więcej.
Dużo więcej. Czyli zachęcamy Was do synergii. Hmm?
Tak, pamiętajcie, rysik w przód, igła w tył.
Dzięki bardzo. <laughs> To jest najważniejsze dzisiejszego dnia. Rysik do przodu, chłopaki.
Hasło na dzisiaj. Hasło na dzisiaj. Zostawiamy Was z tym.
Hmm?
Całusy pięknego dnia i do zobaczenia za tydzień.
Dzięki bardzo.
Zawsze w czwartki o dwunastej w porze hejnału Ania i Tomek na kanale YouTube Prima Dance.
Prima Dance Ruch, Równowaga, Relacje i na naszym Facebooku. Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.
Żegnamy się. Do zobaczenia.